Mi się chce grać, uwielbiam FIFA. FIFA to jest moja ulubiona gra. Kocham EA Sports. Paola Ulaloa, proszę państwa, Gibbs. Gibbs White, Wanderson, Serder, Mitchell, Big Mitchell. Nie, twój stary to jest jebany troll. Dawaj, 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 gramy, gramy, kurwa, petardę.
Gebr. No jeszcze mu daj. Dobrze, wal.
Dobrze.
Wal, człowieku.
Kurwo, czemu mi nikt nie dograł? Kurwa, widzicie, jak zbiegałem, widzowie? Widzicie, jak zbiegałem, kurwa.
Pierwsza połowa.
Kurwa. No nie wierzę w to. Tak, chcę tego piłkarza. I chcę tego. Kerr, Marta, Pop. Jakaś obsługa drużyny? Nie no, Kerr, wybiorę Kerr. Jeden z moich ulubionych.
Glik. Esio? Polska? Baba! Jerzy Dudek! Córka Jurka Dudka. Witamy serdecznie w składzie jako Polka. Kto to jest? Ten kurwa jeszcze żyje. Człowieku! Sprzedałeś się kurwa z Borussii Dortmund do Bayernu Monachium. Nie pokazuj się kurwa w Dortmundzie. Ty kurwa śmieciu i upadłeś potem. O, Pepe Reina to on jeszcze żyje? Pamiętam, jak on jeszcze stał w Liverpoolze na bramce. Nie pokazuj. Cały Dortmund ciśnie z siebie bekę, kurwo. To jeszcze 30 razy tyle musimy wydać. Baba. Nie. Baba. Nie! Ej! Bellingham! To może być dobre! Ej! Może być to dobre! Może być to dobre! O, to... Oj, 100 koła! 100 koła! 100 koła! Ha! A wy co? A wy co? Już żygać chcę, kurwa, na samym starcie. Ja pierdolę, na chuj oni to wprowadzają do tej Fify! Dają mi walkout, kurwa, dupy, która jest warta pewnie 1000 końców w tej grze! Bo nikt tym nie będzie grał! Nikt! To daj mi też. Pół na... Ja pierdolę, jaka to trzeba być, kurwa! Ty kurwa, kurwo! Ja pierdolę! Co za chuj!
No ja bym cię zabił, kurwa. Gdybym się wyraził, bym cię, kurwa, zajebał nożem.
Wykładaj towar na blat. 8-8!
No, aha, dobra, ty kurwo za 12 koła jebana. 8-8 kurwa za 12 koła, pojebę mnie. Paul! Tak jest! Nie wiem, jak to się strzela. Jeb to szmato!
Chociaż to stajesz zawsze spodlany styl, to róża z betonu i ciernisty krzew. Jak nie zmienisz tonu, to
Nie!
Pokurwi mnie. O, pod girę jej spada piłka, a ona se drybluje, jakby była kurwa Messim jebanym. Bo mnie pojebie. I następna jebana dziwka pierdolona, szmata. Kurwisko pierdolone. Laga, kurwa.
Rzuca piłkę w bramkę.
Pa! Kurwo!
Pięknie ratuje teraz zespół z opału. Jest coraz bliżej pola karnego.
No kurwa, dojdź do tej piłki i strzel! Ty kurwa śmieciu zajebany!
Zdziwiony, jeśli nie zostanie wyrzucony z boiska.
Pan Warda mam to w piździe, jebać tego Twitcha, kurwę.
A teraz świetny odbiór, może być groźnie.
Nie gram w to, kurwa.
A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika. Przecież mecz jeszcze trwa. Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami.
Pierdolony pad, kurwa.
Co to kurwa kucharki? Nie chcę nikogo. Dobra, ale jak to możliwe? Jak to jest możliwe, że Haaland ma tyle co ona? Kurwa do śmieci. Nie ma bab w mojej drużynie. Tak, spierdalaj. Nie ma bab, kurwa. O kurwa, to jest mocne!
Dupa, dupa, dupa.
Bon pastor! Bon pastor! Bon pastor! Bon pastor! Z pastorem! To jest dobre? Erwin fucking Knuckles, kurwa!
To jest dupa.
To? Jak dupa? To nie jest chłop? Ja pierdolę! Ja pierdolę!
Spalony, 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 spalony.
Spalony to jest twój stary, ty kurwa śmieciu czwórnie!
Spalony, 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 spalony. Zamknij pizdę, zamknij pizdę. Zamknij pizdę.
Kurwa!
Ale skipnij, kurwa, bo ja skipnąłem.
Zamknij mordę! Temperatura! Ole ośmien! Kurwa, chyba dobry!
Nie opłaca otwierać, ale wiecie, że z tej paczki rok temu otworzyłem ikonę?
<laughs> Ale to jest taki troll, słuchajcie, jak widzisz Barcelonę. Nie, nie, nie.
Wiadomość od Jagerski.
XDD.
XDD. Nie, no dobra, to jest jakiś żart chyba. Co jest? Przecież te paczki są ustawione, no co nie, no jak to jest możliwe? No kurde. No przecież EA mi troluje w ogóle. Jak to jest możliwe, że dwa razy mi wypada Engen z rzędu z paczki za 150 FIFA pointsów? Natsu. Zobaczcie sobie winda, nie? I mówię wam, przyłóżcie sobie rękę taką na połowę twarzy jednej strony, a potem z drugiej.
Izak 82 lata razem, ale ten czas leci, dziadku.
To jest dwa w jednym. Naprawdę. On miał udar jak coś. Nie wiedziałem. <clears throat> Ale, no bo jakby... Aaaa! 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 Nie, już mi psycha siada. Po co ja wydawałem kurde tyle pieniędzy na FIFA już? Nic nie mówię, kochanie.
Słucham? Skarbek, kończ tą grę, bo wróciłyśmy.
Ja wiem, kochanie, ale muszę przetestować osmich mecha. Nie przeszkadzaj mi, jak gram, no!
A przepraszam, jak się powinieneś do mnie zwracać, kochanie?
0-1 przez ciebie teraz. No nie, no, nie mogę się skupić. Nie, to jest, słuchajcie, niesamowite, nie? Czasy się zmieniają, moi drodzy. Moda się zmienia. Trendy się zmieniają, to jest jasne, ale FIFA zawsze wkurwia tak samo.
Nie może być dobrego zaczęcia, no nie może być, nie może być! Jebana w dupę jest ta gra! Kurwa i losę na takiego gówniaka jebanego! Kurwa na nieudacznika! Ja pierdolę. Rucham się. Kurwo! Ty grasz 2 na 1, do tego taki młyn? No jest ciężko, jest ciężko. Nie, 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 nie!
O pierdolę, gra dla pajaców jebanych, no kurwa mać! Ale stwarza...
Witam serdecznie, widzę, ile wkłada pan serca w komentowanie swoich meczów.
A ciekawe, jakbym to dał.
Nie chciałby pan skomentować Wyspy Owcze, Polska?
Spróbuję.
Też będziemy chuja grać, więc emocje takie same.
<laughs> Ja pierdolę. No tak, byłbym chętny. Myślę, że mogę na spokojnie. Myślę, że możemy na spokojnie spróbować, tak. <laughs> Co za skurwiel.
Co sądzę o kobietach w Fifce? Nie, nie siedzi mi to. Na razie myślę zrobić skład bez kobiet, ale jak nie będę czym zastąpić, to oczywiście potestuję te kobiety, ale w zamyśle wolałbym nie grać. Bo mi to wydaje mi się, to wiesz, dzisiaj kobiety, za rok kurwa kosmici w Fifie, za daleko to idzie. Za daleko.
Ja składu nie mam, ale coś tam się złoży. Czomeni, Czomeni, Czomeni!
Za kolor? Co? Nie, nie, to nie jest ikona. Czy to ikona? Ty, nie wiem. Aaaa! Aaaa! Ikona! Ja pierdzielę! Co jest grane? O, stary! O kurde! Ale to jest tylko Nesta. Ale dymy. Ha! Ja pierdzielę, ty. Paka z... Ej, a to była paka za 7,5 czy ta założyciela? Ale jaja. No to nieźle. No to nieźle. O, Himosa, dziękujemy za followa. Witamy gracza. Ja pierdzielę, to nieźle. No to co? Już to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy opening. Siema, Wojt. <laughs> W tej założyciela nie ma zawodników.